Siemanko wszystkim. Ostatnio brakowało na naszym kanale rowerów M T B i recenzji rowerów M T B. Pytaliście się też dużo o recenzję rowerów Krossa, więc udało mi się dorwać w sklepie nowego Dusta jeden zero, więc dzisiaj zaprezentuję Wam podstawowy model trailówki Krossa na rok dwa tysiące dziewiętnasty, która się bardzo mocno zmieniła, więc przyjrzyjmy się temu, co ten rower ma do zaoferowania, jakie są jego plusy, jakie są minusy, no i tak naprawdę odpowiemy sobie też na pytanie, kto tego typu rowery wybiera, bo jak zaraz zobaczycie, sprawa z rowerami trailowymi, z trailowymi hardtailami z kołami dwadzieścia dziewięć cali wcale nie jest taka oczywista. Już na pierwszy rzut oka widać, jak dużą robotę Kross włożył w to, żeby Dust zaczął wyglądać dużo bardziej atrakcyjnie. To jest podstawowy model, czyli Dust jeden zero, a jak sobie go porównacie z modelami poprzednimi, to widać naprawdę dużo, dużo większy poziom dojrzałości, jeżeli chodzi o całość projektu. Oczywiście największą, najbardziej rzucającą się w oczy, w oczy zmianą, jeżeli chodzi o nowego Dusta, jest zastosowanie kół dwadzieścia dziewięć cali. Temat kontrowersyjny, ja wiem, że dla wielu osób te koła dalej nie są czymś, co jest naturalne i oczywiste, natomiast ja jestem, tak naprawdę mogę sobie tutaj dać rękę uciąć za to, że w tego typu rowerze jest to dobre rozwiązanie. E, troszeczkę się najeździłem na rowerach trailowych i uważam, że zwłaszcza w hardtailu trailowym duże koło naprawdę robi robotę z kilku przynajmniej względów. E, po pierwsze sprawia, że rower, który ze względu na swoją konstrukcję, a mówimy, że mówimy tutaj o rowerze, który ma bardzo sztywną aluminiową ramę, ma sztywne osi kół, nie ma tylnej amortyzacji, to taki rower z samego swojego charakteru jest rowerem bardzo, bardzo nerwowym. W tego typu rowerze stosowanie większych kół sprawia, że rower po prostu jeździ bardziej płynnie, bardziej spokojnie, zachowujemy, zwłaszcza przy większych prędkościach, lepszą kontrolę nad rowerem i zwłaszcza docenią to osoby, które nie mają jeszcze dużego doświadczenia, które nie mają dużej techniki, bo taki rower pozostawia po prostu większy margines błędu w trudnym terenie. Oczywiście ma to swoje minusy, jeżeli trasa robi się bardzo kręta, mamy pełno ciasnych nawrotów i agrafek, no to mniejsze koła dwadzieścia siedem i pół cala siłą rzeczy są bardziej zwrotne. Natomiast trzeba pamiętać o tym, kto najczęściej kupuje tego typu rowery, bo wbrew pozorom tego typu rowery jak Kross Dust nie są najczęściej wybierane przez szalonych nastolatków, którzy chcą poszaleć na szlaku. Tego rowery często są wybierane przez osoby, które chciałyby spróbować swoich sił w trailu, w enduro, ale mają mniejszy budżet, nie mają dużego doświadczenia. I często też tego typu rower jest wybierany przez osoby, które na przykład chciałyby sobie kupić rower do cross country albo po prostu jakiegoś, jakiś model M T B, ale na przykład ważą troszeczkę więcej i szukają roweru, który z jednej strony będzie uniwersalny, bo nie ma tu tylnego zawieszenia, bo rower nie jest bardzo skomplikowany, a przy tym wszystkim jego konstrukcja będzie bardziej odporna na uszkodzenia i idąc tym tropem będzie lepiej sobie radziła z osobą o większym, o większej masie, więc rowery z kołami dwadzieścia dziewięć cali, zwłaszcza sztywne hardtaile, często są wybierane przez osoby, które właśnie dopiero przygodę z tego typu kolarstwem zaczynają. Takie doświadczenia z praktyki e, kontaktów ze sprzedawcami, e, troszeczkę się tematem zajmuję, troszeczkę recenzji tego typu rowerów robię, troszeczkę waszych pytań też czytam odnośnie tego typu rowerów i e, wnioski z tego, co wy mówicie, są takie, że tego typu rowery często są wybierane właśnie przez osoby, które potrzebują po prostu wytrzymałego, uniwersalnego roweru do wszystkiego. Nowy Dust, koła dwadzieścia dziewięć cali, zupełnie nowe malowania, e, niski przekrok, co jest dużym plusem, jeżeli chodzi o dobór rozmiarów. Możecie sobie wybierać rower, który będzie większy, dłuższy, a przy tym wszystkim nie będzie ryzyka, że będzie dla Was za wysoki, będziecie mieli problem z wsiadaniem na niego. Dust jeden zero też dojrzał, jeżeli chodzi o osprzęt i wykorzystuje tutaj nowości, które teraz producenci nam dają. Przede wszystkim chodzi o układ napędowy, bo mamy tutaj napęd w układzie dwa na dziesięć, wykorzystujący nową generację grupy Shimano Deore. Na pierwszy rzut oka wygląda jak starszy S L X, a nawet X T. Naprawdę bardzo, bardzo się Deore zmieniło in plus. Przede wszystkim ze względu na kasetę. Mamy tutaj bardzo dużą kasetę, która obsługuje nam zębatki aż do czterdzieści dwa T. Więc patenty, które swojego czasu się ekscytowaliśmy, jak wchodziły w X T ku, potem w S L X-ie, a teraz Deore z dziesięcioma biegami pozwala nam na zastosowanie aż tak dużego, tak dużego zakresu dostępnych przełożeń. Oczywiście jest też tutaj sprzęgło, które można sobie włączyć, wyłączyć do zakładania koła. Napęd wygląda bardzo estetycznie. Korba z przodu również wygląda jak rodem z wyższych grup. Mamy przerzutkę side swing, mamy oczywiście mocowanie przerzutki direct mount, które tu jest przewidziane w ramie. No i też dla osób, które lubią tego typu detale i zwracają uwagę na to, jak rower jest wykonany, jeżeli chodzi o kwestie serwisowe, no to zwróćcie uwagę, mamy tutaj zewnętrzne łożyska środka suportu, więc jeżeli chodzi o podatność na skrzypienie i łatwość czyszczenia, no to mamy tutaj zdecydowanie bardziej komfortową sytuację, łatwiej te łożyska wykręcić, nasmarować, jeżeli coś nam tam się zabrudziło. No i widać, że kross też idzie w tę stronę. To jest w ogóle znak czasów, że powoli presfity się z rowerów, zwłaszcza z takich segmentów, gdzie mają rowery ciężkie życie, presfity powoli znikają. Jeśli chodzi o hamulce, znajdziemy tutaj przyzwoitą, przyzwoite hamulce hydrauliczne od Shimano, czyli M T czterysta, e, które współpracują oczywiście z klameczką z, do obsługi na jeden palec, krótka klamka hamulcowa. To jest naprawdę rzecz, którą docenicie w rowerze trailowym. To nie przeszkadza tak bardzo w jakimś rekreacyjnym M T B, ale rower trailowy z taką długą klamką, to się niestety też zdarzało w tego typu rowerach, zwłaszcza w podstawowych modelach. To jest nieszczęście, bo macie duży problem, żeby ustawić sobie klamką manetkę, czy manetkę i klamkę tak, żeby móc wykorzystywać maksimum szerokości kierownicy, a przy tym hamować jednym palcem. Te długie klamki hamulcowe nie sprawdzają się w tego typu rowerach. Tutaj krótka klamka, yy, duża siła, dobra modulacja, yy, łatwość obsługi jednym palcem. Do tego manetki również z grupy Deore. Kokpit Krossa. Kross od jakiegoś czasu w swoich modelach trailowych yy, nam tutaj mocno idzie w średnicę kierownicy trzydzieści pięć milimetrów.
Moim zdaniem nie ma to żadnego przełożenia na odczucia, jeżeli chodzi o sztywność i precyzję prowadzenia, ale Kross tak sobie to wymyślił. Jeżeli chodzi o widelec, mamy tutaj RockShoxa Recona w podstawowym wariancie wyposażonym w sprężynę powietrzną, więc ten plus przynajmniej tutaj znajdziecie, czyli jest sprężyna powietrzna. Plusy takie, że oczywiście łatwość ustawienia tego widelca pod wagę konkretnego użytkownika, to na pewno docenicie. Minusy takie, że ten Recon w podstawowym wariancie nie jest widelcem o najwyższej kulturze pracy. Miałem przyjemność, albo nieprzyjemność testowania go w tym roku, w, chociażby w trailówce Marina. Jest to widelec, który stanowi duże wyzwanie, jeżeli chodzi o ustawienie jego parametrów tak, aby z jednej strony był w miarę czuły na małe nierówności, a przy tym wszystkim nie było go tak łatwo dobić. Wymaga troszeczkę więcej czasu niż wyższe modele RockShoxa, żeby ustawić go w sposób, który będzie dla nas optymalny. Mamy oczywiście regulację kompresji, która jest też w skrajnym położeniu blokadą, albo jak to woli, jest to po prostu blokada, która ma położenia stopniowe, które pozwalają nam regulować kompresję. Mamy oczywiście sztywną oś przedniego koła, to o czym mówiłem, no i wisienka na torcie, czyli bardzo ładna wersja Schwalbe Nowy Nick, już z mieszanką Adix, no i z tym skinwallem, który sprawia, że rower wygląda moim zdaniem co najmniej nietuzinkowo. Oczywiście czy ładnie, czy nieładnie, to już jest kwestia subiektywna, ale na pewno całość sprawia wrażenie przemyślanej wizualnie całości. No to na koniec szybkie plusy i minusy tego roweru. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o plusy, to na pewno krok naprzód od poprzedniego modelu. Ten rower sprawia wrażenie dużo bardziej przemyślanego i już w wariancie podstawowym jest rowerem dużo bardziej gotowym do takiej naprawdę intensywnej eksploatacji w trailowym stylu niż jego poprzednik. Przede wszystkim ze względu na bardzo fajnie działający napęd. Układ dwa na dziesięć z nową przerzutką shimano deore naprawdę daje nam bardzo, bardzo duży zakres dostępnych przełożeń. Mamy dwa blaty z przodu i mamy dużą zębatkę czterdzieści dwa z tyłu. Napęd działa bardzo precyzyjnie, dobrze sobie radzi z napinaniem łańcucha, nie ma problemu ze spadaniem łańcucha, nie ma problemu z zbyt głośną pracą napędu na nierównościach, więc na pewno dużo bardziej dojrzała koncepcja napędu, ale tutaj po prostu Kross wykorzystuje możliwości, które są na rynku, bo nowa grupa Deore po prostu się mocno zmieniła. Do tej pory, żeby dać tego typu możliwości, trzeba było skorzystać z droższej grupy Shimano S L X, więc teraz producenci mają możliwość dawania więcej w troszeczkę tańszych rowerach. Plus za tę sferę wizualną, moim zdaniem duży plus za koła dwadzieścia dziewięć cali w tego typu rowerze, bo tak jak mówiłem, jest bardzo duże zapotrzebowanie na tego typu konstrukcje. Oczywiście ja rozumiem, że nie każdemu koła dwadzieścia dziewięć cali pasują, ale jak uczy mnie moje doświadczenie i tak naprawdę to, czego często wy szukacie, to po prostu tego typu rowery z tymi kołami sprawdzają się lepiej i są częściej poszukiwane. Tak jak mówiłem, duży plus za tę stronę wizualną, plus za niski przekrok ramy, za to, że można sobie dobierać dłuższy rower odpowiedni do naszego stylu jazdy bez martwienia się o to, czy się po prostu przekrok nam zgodzi. Jeżeli chodzi o minusy, Moim zdaniem widelec, aczkolwiek oddaję Krossowi to, że w tym przedziale cenowym raczej nikt nie daje nic lepszego. Po prostu konstrukcja, która wymaga troszeczkę uwagi, jeżeli chodzi o ustawienie. Przynajmniej jest powietrzna. Zdarza się jeszcze w tej cenie wielu producentom wrzucić widelec z sprężyną stalową, a tutaj w ogóle byłoby po ptokach, jeżeli chodzi o regulację, ustawienie tego do konkretnego użytkownika. Brakuje mi tej sztycy regulowanej. W podobnej cenie Trek już daje sztycę regulowaną i da się dorwać na rynku rowery ze sztycą regulowaną, a w rowerze trailowym one naprawdę bardzo mocno się przydają. Więc rower podrożał od swojego poprzednika, daje nam lepszy napęd, daje nam sztywne osi, daje nam koła, które moim zdaniem dużo lepiej pasują do charakteru tego roweru, ale też ma swoje braki. Czy jest rowerem fajnym, czy rowerem, który Wam odpowiada, to już decydujecie Wy sami.